Jestem dzisiaj na torze w Czerwionce, ale widzę, że szału tutaj nie ma. No w sumie to tyle tutaj. Tak naprawdę. No i to na tyle tu z tego toru, więc zmiana miejscówki na Gliwice, na hałdę, bo tam była tragedia. Tu jest troszkę lepiej, chociaż też szału nie ma, bo widzę, że te terenówki to tutaj grubo latają. Głęboko tu będzie? Wow, fest głęboko było. Ale kurde, ciapa. No bo to bym podjechał. Myślę, że tak. Wow, tego się bałem. Że to się okaże, że to nie jest taki oskok. O. No w sumie spoko jest tutaj. O, tam mogę zobaczyć ten podjazd. To będzie gdzieś tutaj, tak obstawiam. No idealnie obstawiłem. Ohoho, strome to. No strome to, strome. No ale co, nie spróbuję, to się nie dowiem, nie? Dwójka. Dwójka i na pełnej.
Ło, ale za dużo, za szybko. Bo jak podjechałem, to nagle tak. O, trochę wolniej i przed samym wjazdem tutaj. Bo tak dobija po prostu nagle do tej hołdy, że masakra. Ale udało się. No. Jeszcze raz bym spróbował. I nie z takiego kawałka pędu, tylko tak luźniej i dopiero. Lajtowo. Może to być najstromsza górka póki co, jaką podjechałem. Bo już taka praktycznie pionowa. Dobra, to co, do góry. Ło. No fajnie, tu fajnie, taki w sumie sam las. No takie góreczki to przecież kurde lajtowo. O, tu dobre do skakania. O, tu już jest bardziej stroma. Zjadę z niej. Tu już jest bardziej stroma. Może tą jeszcze spróbować. No, tu pion. Praktycznie. Tylko nie dać się zmylić, bo to tak zawsze fajnie wygląda. Po tych ostatnich modyfikacjach zawieszenia i zmianie gaźnika ten motorek tak odżył, że mi naprawdę nic więcej nie potrzeba. Znaczy no może sprawnego baku, bo teraz uszczelka znowu puściła. Ale no naprawdę jestem w mega szoku. Co tak ktoś sobie węgiel tu nazbierał? Poważnie?
O, ale pył idzie. O, nigdy nie odrywać nóg z podnóżków, bo to jest najgorsze, co można zrobić. Tak, teraz właśnie. Nogi zawsze przy sobie. No. Ale się udało. Szczęście nowicjusza.